Serial sześć. Przygody w Stadninie Tornado, odcinek dwudziesty piąty. Zawody i ucieczka. Dzisiaj w Stadninie Tornado miały się odbyć zawody skokowe. Takie prawie jak międzynarodowe, ponieważ było to bardzo dużo przeszkód. Ale zawodnicy najbardziej bali się tego, czyli muru zamkowego, tak zwanego. Ale były też inne przeszkody, które mogły być też wyzwaniem dla uczestników. Na przykład dzisiaj była potrójna, potrójne cavaletti i dwa mury, a jeden bardzo niepokojący. Witamy y, Państwa na, y, powiedzmy, że międzynarodowych zawodach y, skokowych w Stadninie Tornado. Uuu. Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że w tych zawodach wystartuje bar- nowy koń, który ma przyjechać do nas. Podobno to światowy, światowej sławy skoczek. Uuu, ale niestety jeszcze go z nami nie ma, więc dopóki nie przyjedzie, zaczynamy zawody. Nie będziemy czekać, więc zaczynajmy. Pierwsza zawodniczka to Anna na klaczy rasy fryzyjskiej o imieniu Kora. Zaczynajmy. Bardzo dobrze. Piękny skok. Bardzo pięknie pokonana część z cavaletti. Teraz kolej na kolejną stacjonatę. I piękny skok. Uuu. Pora na kolejną przeszkodę. Oto stacjonata z obrazkiem. I pięknie. Uuu. Teraz druga stacjonata z obrazkiem. Pięknie. Uuu. Teraz najtrudniejsza przeszkoda w tych zawodach, czyli mur zamkowy.
Ale nasza Kora jest dzisiaj chyba najlepsza w tych zawodach. Pokonała ją bezbłędnie. Uuu. Łuk z wodą pięknie. Uuu. I ostatnia stacja Nata. I pięknie. Uuu. Zero punktów karnych dla tej pary. Brawa. Uuu. Tymczasem miał przyjechać tajemniczy koń. Uuu. Proszę Państwa, a teraz uwaga! Przedstawiamy wspaniałego konia, który przyjechał na te właśnie zawody i który na pewno tutaj z nami zostanie. Tymczasem klacze plotkowały, co to może być za koń. Hmm, dziewczyny, jak myślicie, co to może być za koń? Nie wiem, może jakiś przystojny? Jeżeli przystojny, to ja po prostu chyba oszaleję. No właśnie. Tylko żebyś, tylko żeby nam nie zaproponował czegoś szalonego. Związanego na przykład z zawodami. No właśnie. A jeżeli takiego coś zrobi? No to nie wiem. Oby nie był aż taki przystojny. Ach. Idę po kantar dla niego. Wychodź, koniku. Wow, ale on wielki. Dzięki, Marcin, możesz odjechać. Super, to ja się postawię na parkingu.
Proszę Państwa, oto nasz koń. Za chwilę go przygotujemy i będzie gotowy do zawodów. Uuu. Spójrzcie na niego, czyż on nie jest piękny? Na pewno to podrywacz. Ach, Koro, co ty gadasz? Na pewno nie. Skąd to możesz wiedzieć? Mi nie wygląda na podrywacza, jest taki przystojny. Cześć, dziewczyny. O, <laughs> cześć. Jak widzę, to wy będziecie moimi rywalkami. Rzadko startuję z dziewczynami. Naprawdę? Żartuję. <laughs> Cały czas startuję z dziewczynami. Chodź, nie, piękny koniu, trzeba cię osiodłać. Daj, Natalia, osiodłaj go.
O nie, chyba masz za krótkie nogi, Natalia. Nie możesz włożyć do obu strzemion nóg. I co my teraz zrobimy? Nie wiem. Wiesz co, pojedziesz na oklep, dasz radę? Spróbuję. Widać, jesteś niezłym koniem, ale trzeba na tobie chyba jeździć na oklep. Hmm. Nie dziwcie się. Każdy z moich jeźdźców jeździ na mnie na oklep. I wszyscy to akceptują, mimo że trzeba jeździć w siodłach. Ale kiedyś nie było siodł i się tak jeździło, prawda? W sumie masz rację. Następny uczestnik naszych zawodów, który już przyjechał, to wspaniały ogier, który ma na imię Edmund. Ogier Tinker. Uuu, anonim. Amazonka Natalia. Uuu. Czym jak się pokaże, to. Uuu, pięknie. Uhu. Teraz stacja lata. Uhu. Pięknie.
Ga. Pięknie. Oby nasza Amazonka nie spadła. Bo w takich, bo jeździć na oklep to i skakać na oklep to jest dopiero wyczyn. Pięknie. A teraz najtrudniejsza przeszkoda. Ciekawe, jak sobie poradzą. Ha. Ha? No dalej, wio. Wio. Dalej. Ha. Uhu. A, za szybko, za szybko. Nie. O nie, cztery punkty karne. Nie, za szybko, koniku. A! Zwolnij, zwolnij. Niestety, widocznie najlepszy zawodnik, ale dzisiaj poległ. Dostał cztery punkty karne. Mówiłeś, że jesteś najlepszy. Cóż, nie wolno się popisywać, to nie fair. Tak sądzicie? A co byście powiedziały na układ? Jaki układ? I jeżeli, jeżeli się zgodzicie uciec z tych zawodów, to wtedy któraś z was zostanie moją dziewczyną. A jeżeli odmówimy? A jeżeli któraś z was odmówi, to wtedy zrobimy sobie mały konkursik bez jeźdźców. I wtedy pogadamy, która ma zostać moją przyszłą żoną. <clears throat> Która się na to pisze? Śmiało, no dalej. My! No to świetnie. To teraz. A teraz krótka przerwa. Dobrze, że przerwa w zawodach. Teraz tylko trzeba zrzucić naszych jeźdźców i ruszajmy. A! A! Co ty wyprawiasz? A! O nie! Koń oszalał! A! A! Nie! Nie! A!
Mm. Mm. O nie, spadła z konia. Potem to sobie zdejmiemy. No dalej. No dobra. A, a, co ty wyprawiasz? Lukrecjo! A! Ha! Dobra, dziewczyna. <clears throat> Dobra, Cindy, teraz ty. Ja? No dobra. <clears throat> Mm. A! Cindy, co ty wyprawiasz? A! Ha! A ty, Kora? Idziesz z nami? Nie dziękuję. Nie jestem taka szalona, żeby uciec z takim podrywaczem jak ty, Edmund. Okej, no dobra, to my uciekamy. Dalej, kobiety. Woohoo! O nie, konie uciekają, szybko! Musimy je złapać. No to szybko. Wsiadajcie na inne konie. Już na oklep, dalej. Ciąg dalszy nastąpi.